Przejdziemy teraz do wprowadzenia, do pierwszej lekcji z frameworka Appium. Jeżeli wyszukasz sobie Appium Framework w Google, pod tym adresem URL appium.io znajdziesz oficjalne zasoby, oficjalną stronę od twórców. No i właśnie tutaj od razu pojawia się przekierowanie na dokumentację. I oczywiście z tej dokumentacji będziemy bardzo obszernie i często korzystać w kursie, bo oczywiście to są oficjalne zasoby i w zasadzie najlepiej jest z nich korzystać podczas nauki. Są to sprawdzone źródła, dlatego będziemy jeszcze wielokrotnie wracać na stronę, ale jeżeli chodzi o taką tutaj powiedzmy wprowadzenie, jeżeli sobie nawet w Wikipedii weźmiemy samą definicję, czym jest Appium, no to jest to oprogramowanie typu open source, tak, czyli takie powiedzmy wolne oprogramowanie, czyli możemy je wykorzystywać komercyjnie w naszych projektach i to jest oprogramowanie do automatyzacji testów za pomocą właśnie tego frameworka i architektury, którą jeszcze sobie omówimy, ale przede wszystkim możemy frameworkiem Appium testować przede wszystkim aplikacje mobilne przeznaczone na telefony z systemem Android czy też iOS. Oczywiście przy użyciu odpowiedniego WebDrivera, ale o tym jeszcze później. Wszystko Ci dokładnie wyjaśnię. Jest też z ciekawostek, no już ma ponad 10 lat ten framework, no i jest JS Foundation jakby zarządzana przez tą organizację od 2016 roku. No i tak jak już mówiłem, zdobywa popularność. Także Appium nawet ostatnio wyprzedziło, na początku 2024 wyprzedziło Robot Framework jako popularniejszy, bardziej popularny, częściej używany framework do automatyzacji. Tutaj już bez podziału na testy mobilne, webowe i tak dalej. Ok, więc tak, jeszcze jeżeli chodzi o definicję, warto w ogóle powiedzieć, jakie są główne cechy i zastosowanie frameworka Appium. Przede wszystkim Appium umożliwia wsparcie dla wielu języków programowania. Możesz programować tutaj, no my będziemy oczywiście w Pythonie, tak, ale możesz wybrać też inny język, taki jak Java, Ruby, nawet C Sharp, no też oczywiście wspomniany Python. To musi być po prostu język, który jest kompatybilny z WebDriverem. Oczywiście też jest warto wspomnieć, że nie wymaga modyfikacji aplikacji, tak? Przy użyciu Appiuma. Co mam na myśli? Czyli do testowania aplikacji mobilnych za pomocą Appium nie jest wymagana żadna modyfikacja tej konkretnej aplikacji, czyli oznacza to, że można testować tę aplikację w formie, w jakiej jest ona dostarczana do użytkowników. Oczywiście framework ten umożliwia szerokie wsparcie dla natywnych i webowych, hybrydowych aplikacji mobilnych. Umożliwia zarówno testowanie właśnie tych natywnych aplikacji, czy też uruchamianych w przeglądarce, ale też pozwala właśnie łączyć te elementy, czyli właśnie testować aplikacje w sposób taki hybrydowy. Nawet masz możliwość uruchomienia wielu testów na wielu różnych urządzeniach. Kolejna sprawa to to, że framework Appium wspiera ciągłą integrację, ciągłe dostarczanie, czyli tutaj mam na myśli narzędzie oparte o CI/CD, czyli Continuous Integration, Continuous Delivery, co też pozwala na automatyczne uruchamianie testów po każdej zmianie kodu. No i też warto wspomnieć, że tutaj ta automatyzacja odbywa się na różnych urządzeniach i emulatorach, czyli Appium pozwala na testowanie aplikacji zarówno na rzeczywistych urządzeniach, takich powiedzmy podpiętych pod Twój komputer, jak również na emulatorach lub symulatorach. Tutaj oczywiście sobie wykorzystamy tego typu w kolejnych lekcjach emulatory lub symulatory. Pokażę Ci dokładnie, jak to działa w praktyce. I teraz tak, przede wszystkim jeszcze warto wspomnieć, że Appium ma taką dosyć szeroką społeczność i dokumentację, bo jako projekt open source, jak już wspomniałem, Appium posiada stosunkowo dużą społeczność, jest rozwijany dynamicznie. Też oferuje bogate wsparcie. Jak na przykład wejdziesz sobie na GitHuba od Appium, tak, z frameworka Appium, no to możesz zobaczyć, że tutaj w zasadzie co jakiś czas bardzo regularnie jest aktualizowany ten framework, tak? Ostatnia aktualizacja była wczoraj, yesterday, tak? W package'ach. Natomiast co jakiś czas regularnie wychodzą nowe release'y, nowe update'y. Tak jak widzisz tutaj aktualnie na tą chwilę jest to Appium w wersji 2.4.1. Release odbył się 2 tygodnie temu. Także tutaj są oczywiście, to jest link do repo, oficjalne zasoby, ale tak jak już wspomniałem, no to będziemy korzystać przede wszystkim właśnie ze strony appium.io i tutaj właśnie tego typu kwestie, czym jest Appium w pigułce, możesz sobie poczytać. Ja już tego dokładnie nie będę robił, tylko starałem Ci się mniej więcej wytłumaczyć, czym jest Appium. No i myślę, że tyle na początek wystarczy.